Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe.
<clears throat> Dzień dobry, witam wszystkich. Przyjechaliśmy tutaj na Podlesie, wiedząc, że będzie to ciężki mecz. Podlesianka ostatnie dwa spotkania wygrała, przeanalizowaliśmy sobie przeciwnika i nie ukrywam, że w pierwszej połowie zagraliśmy bardzo słabo, ale tak się czasami zdarza. Zdarza się tak czasami i najważniejsze było to, że nie straciliśmy bramki i potrafiliśmy w odpowiednim momencie odpowiedzieć. Nie było tych sytuacji w pierwszej połowie z naszej strony dużo, natomiast rzut karny wykorzystany i potrafiliśmy się też obronić, jeżeli chodzi o stałe fragmenty, bo wiedzieliśmy, że Podlesianka ma to naprawdę bardzo mocne. Wiedzieliśmy też, że fazy przejściowe u przeciwnika są na bardzo wysokim poziomie. Tak pokonali tutaj przeciwników, którzy może ich zlekceważyli, jako Beniaminka. Ja powiem tak, widziałem duże podobieństwa, jeżeli chodzi o grę właśnie Podlesianki, a naszej, jeżeli chodzi o tamten sezon. Ja byłem co prawda drugą rundę, natomiast zdarzały nam się takie mecze, w których można by było odnieść wrażenie, że prowadzimy grę, że za chwilę bramkę strzelimy, a to przeciwnik nas właśnie ukuł. I myślę, że to jest taka bolesna dzisiaj nauczka dla Podlesia, że ta liga tak wygląda. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, bramki zmieniają oblicze meczu i w pierwszej połowie na pewno Podlesianka była zespołem lepszym. W drugiej połowie z naszej strony były też korekty i w ustawieniu, i gdzieś w tych sektorach boiska, gdzie mieliśmy problemy. Myślę, że to dało skutek i w drugiej połowie wyglądaliśmy zdecydowanie lepiej. Podlesianka nie umiała się do nas, można powiedzieć kolokwialnie, dobrać. Strzeliliśmy bramkę na 2 i w tym momencie myślę, że powietrze zeszło z drużyny gospodarzy. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, mieliśmy dzisiaj dużo szczęścia, jeżeli chodzi o pierwszą połowę i na pewno to był ciężki mecz. Wywalczone punkty, gratuluję swoim zawodnikom, bo w tej temperaturze wytrzymać na wysokich obrotach cały mecz to na pewno była duża sztuka. Mam nadzieję, że to będzie dla nas taki impuls do zdobywania punktów, bo te są najważniejsze. Tego nam brakowało w ostatnich meczach. Graliśmy nieźle, a nie punktowaliśmy. Dzisiaj w szczególności pierwszą połowę zagraliśmy słabiej, drugiej już jak na nasz poziom poprawnie i wywozimy stąd dzisiaj 3 punkty. Dziękuję przeciwnikowi, trenerowi, życząc powodzenia w następnych meczach.
Dzień dobry wszystkim. Dziękuję trenerze za mecz, gratuluję zwycięstwa.
No mam wrażenie, że tutaj Turza naprawdę dobrze, dobrze podeszła do meczu, bo przetrwała tą pierwszą połowę, w której mocno dominowaliśmy. No niestety zabrakło nam konkretów. Duża ilość stałych fragmentów, tak jak trener wspomniał, no Turza dominowała w tych fazach, kiedy my strzeliwaliśmy te piłki do bramki. Mam troszeczkę zastrzeżeń co do sposobu zarządzania tymi stałymi fragmentami. Brakowało troszeczkę złamania schematu, brakowało po prostu troszeczkę fantazji w tym wszystkim. No i niestety nie udało się wbić tej bramki, która by w jakiś tam sposób przy tej pogodzie, przy tym natłoku meczów, bo pamiętajmy, że to był trzeci mecz w przeciągu tygodnia, na pewno by ustawiła. No, nie zrobiliśmy tego my, zrobiła to Turza i no rzeczywiście w drugiej połowie już te powietrze po drugiej bramce zaczynało z nas schodzić. Tutaj mental troszeczkę nas zawiódł. W jakiś tam sposób zawsze to funkcjonuje na takiej zasadzie, że jeżeli drużyna ma przewagę, traci bramki, no przestaje czuć ten flow, tak? My ten flow przestaliśmy czuć. Próbowaliśmy korygować skład, ustawienie, no ale niestety dzisiaj nie było spodziewanego efektu. I tak tutaj z mojej strony duży szacunek do zespołu za pracę, za dyscyplinę przez sporą część tego meczu. Dzisiaj no, nie straciliśmy bramki z gry, oba gole ze stałego fragmentu, więc jakoś tutaj zabezpieczyliśmy się też przed akcjami ofensywnymi rywali, nie daliśmy się skontrować. No ale summa summarum musimy też docenić swój wkład w tych trzech meczach. 6 punktów, bardzo trudny mecz z Górnikiem 2 Zabrze, no na pewno nas sporo sił kosztował. Próbowaliśmy troszeczkę zrotować, nie ukrywam, że mocno, mocno nasze plany pokrzyżowała kontuzja Maćka niestety, bo mieliśmy jakiś blok zmian przygotowany pod kątem ilości minut, no niestety taki wypadek, kontuzja i w jakiś tam sposób rozstrzeliły nam się te nasze plany, no ale w piłce nigdy nie można być pewnym scenariusza gry, no niestety nasza reakcja dzisiaj nie spowodowała zmiany oblicza meczu. Trenerowi życzę powodzenia. Na pewno zespół bardzo dobry. To, czego się spodziewaliśmy po Turzy, czyli dużej solidności, czyli dobrej gry w defensywie, dobrej gry w powietrzu, to się wszystko potwierdziło. Nie jest to przypadek, że gracze trenera tutaj nie przegrywają wiele tych meczy, tak? No jest troszkę tych remisów, też widzieliśmy, że troszeczkę pecha w tych meczach domowych, więc Więc ten dorobek punktowy na pewno nie odzwierciedla potencjału tego zespołu. No, myślę, że to, co trener powiedział, no, ta kwestia doświadczenia, gry na tym szczeblu też gra tutaj rolę. Dzisiaj tak bardzo kolokwialnie mówiąc, podpuścić, skasować, tak troszeczkę to dzisiaj wyglądało. Zostajemy z niczym i pracujemy już nad tym, żeby zespół odbudował się. Trudny wyjazd do Jeleniej Góry nas teraz czeka. No ale to, co mnie cieszy, cały tydzień pełnego mikrocyklu. Przepracujemy ten czas, mam nadzieję, dobrze i liczę na pozytywną reakcję zespołu. Dziękuję.